Cześć, nazywam się Adam Ślęczek. Pochodzę z Kudowy Zdroju, to jest miejsce, w którym praktycznie się urodziłem. Zajmuję się prowadzeniem e, zajęć jogi e, według nurtu Iyengara. Jest to praca niezmiernie satysfakcjonująca, ponieważ mam kontakt z ludźmi, ponieważ mogę podzielić się swoimi inspiracjami, no i też dzięki temu troszeczkę może niektórym pomóc. Joga u źródeł to e, nasz najnowszy projekt, który już praktycznie e, będzie niedługo kończył roczek. Jest to moja e, własna szkoła, którą prowadzę włącznie ze swoją żoną Anną. Tutaj na terenie Kotliny Kłodzkiej. Na dzień dzisiejszy działa na terenie Kudowy, na terenie Dusznik, już niedługo też na terenie Polanicy Zdroju. Jogę zacząłem praktykować z takiego, myślę, praktycznego powodu, ponieważ bolały mnie po prostu plecy. I przychodząc na pierwsze zajęcia jogi, nie podejrzewałem, że przeniesie się to tak na wiele innych dziedzin mojego życia. Dzięki temu, dzięki praktyce jogi byłem w stanie lepiej zdyscyplinować nie tylko swoje ciało, ale też swoją głowę. Byłem w stanie pokonać niektóre trudności, które wydawały mi się wcześniej nie do przejścia. No i odkryć w sobie energię, której, powiem szczerze, wcześniej nawet nie podejrzewałem, że w sobie mam. Dlaczego joga Iyengara? Pierwsze zajęcia, na jakie trafiłem we Wrocławiu, były właśnie prowadzone metodą Iyengara. Wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, że mogą być jakieś inne rodzaje. Niemniej jednak bardzo, bardzo mi się to spodobało, ponieważ moje sztywne ciało nie było w stanie od razu zrobić wszystkich pomocy, nie było w stanie zrobić wszystkich pozycji, dlatego potrzebowało pomocy, takich jak właśnie bolster, kostka czy pasek. I na przestrzeni czasu, kiedy sam zacząłem prowadzić zajęcia, okazało się, że wielu ludzi, które, którzy przychodzą do mnie na zajęcia, tak samo jak ja, ma dużo ograniczeń i dzięki użyciu pomocy, dzięki takiej świadomej pracy z ciałem, mogłem, byłem w stanie, jestem w stanie zaproponować ludziom pozycję, którą, której inaczej mogliby po prostu nie zrobić albo mogliby zrobić ją źle, która mogłaby im w tym momencie zaszkodzić. Uważam, że joga Iyengara jest doskonała dla wszystkich tych, którzy poszukują świadomej pracy z ciałem, którzy nie są w stanie zrobić od razu wszystkiego, którzy, których interesuje jakby takie całościowe, świadome podejście krok po kroku i dzięki tej metodzie jesteśmy w stanie to osiągnąć.
Moja praktyka jogi na przestrzeni lat zmieniła się tak, że przestała być taka twarda jak kiedyś. Z czasem, kiedy ciało się uelastycznia, kiedy czujemy więcej przestrzeni w ciele i powiedzmy już mamy mniej takich barier, zaczynamy czuć, że pozycje płyną, że oddech płynie. Zaczynamy czuć jakby więcej w swoim ciele i staramy się, żeby praktyka była bardziej zharmonizowana. I myślę, że to, co się zmieniło, to ta świadomość. Świadomość w ciele, świadomość oddechu i świadomość tego, jak każda pozycja na mnie wpływa. Niemniej jednak joga to, że tak powiem, zabawa na całe życie i nigdy nie, nie ma końca, coraz to nowe odkrywanie i właśnie za to kocham jogę. No, aby praktykować jogę samodzielnie w domu, przede wszystkim potrzebna jest uważność. Na zajęciach nauczyciel może podejść do nas, pokazać palcem, dotknąć, powiedzieć, co robimy źle. Tutaj e, bardzo często wkradają się różne nawyki, więc jeżeli praktykujemy jogę w domu sami, przede wszystkim powinniśmy e, zwracać uwagę na to, jak ustawiamy ciało, na to, jakie e, sekwencje powtarzamy nawykowo i cały czas, cały czas odświeżać to, starając się każdy ruch robić świadomie. Myślę, że to jest najważniejsze. Jeżeli miała być to jedna rada dla tych, którzy zaczynają praktykę, przede wszystkim nie zrażaj się początkowymi trudnościami, bo droga jest celem. Joga jest relacją, ponieważ im bardziej w stanie jestem zrozumieć samego siebie, tym bardziej rozumiem, że wszyscy ludzie tak naprawdę pochodzą z jednego źródła i że żeby życie na ziemi było szczęśliwe, to musimy zrozumieć siebie po to, żeby zrozumieć kogoś innego. Bo jeżeli jesteśmy w stanie zrozumieć innych, jesteśmy w stanie żyć w pokoju. I myślę, że o to właśnie chodzi. Jeśli masz ochotę na więcej, jeżeli masz ochotę poćwiczyć ze mną bądź z innymi nauczycielami, świetnymi nauczycielami z całej Polski, zapraszam Cię do internetowego studia PortalYogi. Zapraszam Was serdecznie.